Hej kochani, witajcie. Jak to się mówi, święta, święta i po świętach, prawda? <laughs> Ten czas tak szybko leci, że to się naprawdę w głowie nie mieści. Mi zostały jeszcze 4 ostatnie takie świąteczne zdrapki. Kalendarz adwentowy, to już widzieliście na tym kanale, a w sumie te też widzieliście. Takie coś i takie dwie. Tutaj są motywy świąteczne tych zdrapek już po nowym roku na pewno nie będzie. Znaczy, nie, inaczej. Te zdrapki będą, tylko że będą miały na pewno inne kolory, inne motywy. No tej na pewno nie będzie. Kalendarza adwentowego na pewno nie będzie. Ale zanim zacznę drapać te zdrapki, to pokażę wam, co mi święty Mikołaj przyniósł, albo pani Mikołajowa, nie wiem, kto tam w nocy przez komin wchodził. Ale słuchajcie, patrzcie, to jest dzieło sztuki, no coś pięknego, tu jest, to jest kubeczek ręcznie malowany, także jest tylko taka jedna sztuka na świecie, nikt takiego samego nie ma, haha, tylko ja go mam. Ale jest naprawdę piękny, ta pokryweczka. No i w środku w tym kubeczku mam takie siteczko, także mogę sobie tutaj jakieś ziółka, herbatki zaparzać, no naprawdę coś pięknego. Fajny, taki w dotyku milusi, no coś, no niesamowity, bardzo mi się podoba, będę musiał na niego uważać, nie wkładać go przypadkiem do zmywarki, tylko ręcznie, delikatnie, szmateczką, tyk, tyk, tyk. No, także się mega ucieszyłem. Dostałem też takie coś, takie malutkie pudełeczko, byłem bardzo zdziwiony i no zaciekawiony, co tutaj w środku było. No, także zobaczcie, dostałem też taką piękną zawieszkę na łańcuszek. No niestety nie byłem wystarczająco grzeczny i nie dostałem łańcuszka, ale na łańcuszek przyjdzie czas. Zobaczcie, tutaj są różne grzybki. Jest też muchomor czerwony, taki właśnie jak na tym kubeczku. Muchomor czerwony i tam z tyłu smardz i wiele, wiele innych grzybków. Łysiczka lancetowata. No, coś pięknego. Sreberko oczywiście. Także będę to z dumą nosił, tylko muszę łańcuszek sobie dokupić. No i taki bajer. Także się mega, mega cieszę. No, pochwaliłem się, także możemy przejść do drapanka. Tylko sobie schowam ten łańcuszek i drapiemy. Ok, zaczynamy. Kubeczek tutaj będzie sobie stał, patrzał się na moje poczynania. Zaczniemy od tych tańszych zdrapek, tych tutaj dwóch po 10 koron. I tu mamy dwie gry, nie będę wam tłumaczył, bo tu każdy z was pewnie wie, o co tu chodzi, tylko wam pokażę legendę. Tak to wygląda. 11 premii po 10 tysięcy, to jest top premia. No i zobaczmy. Mamy dwa pola ścierne, no i szukamy. Mamy 50 koron, 10 tysięcy, 10 koron, 50 po raz drugi, 500 i 10 tysięcy. I tutaj więcej chyba już nic nie ma.
Nie. Tu musimy znaleźć, no dobra, powiem Wam. <laughs> Tu musimy znaleźć trzy te same kwoty lub dwie te same i główkę świnki. Świnka zastępuje nam każdą kwotę. Tutaj mamy napis Ingen Premie, czyli zdrapka pusta. Lecimy z tą drugą zdrapką. Zaczniemy od tego pola. Tutaj puściutko. Ingen Premie to znaczy oczywiście, że nie ma premii. Tu mamy 10 koron, 10 koron i 10 koron. Także ta zdrapka nam daje dyszkę. No fajnie, miło. Czyli nie mamy pustaczka. No, okej. Dobra, przejdziemy do tej drugiej zdrapki. Taką mam tylko jedną. Jedna kosztowała 25 koron i tak samo jak w tej poprzedniej dwa pola ścierne. Tu większe i mniejsze. No i tu szukamy trzech tych samych kwot. Mamy 25, 100 koron, milion. No właśnie, nie pokazałem Wam jeszcze, jak tu wygląda sprawa właśnie wygranych. 12 premii po milion i wiele, wiele innych. Ale właśnie top premia to milion koron, czyli niecałe 500 tysięcy złotych. 250 po raz pierwszy. Mamy chyba milion, tak, jest milion po raz drugi. Mamy po raz drugi stówę. I 25, i 20, nie, 250. A, myślałem, że będzie 25, ale tu chyba coś jeszcze się kryje, tak. Tutaj się kryje jeszcze 10 tysięcy. No dobra, czyli nie ma tutaj razy 3 nic, tak? Mamy 100, 100, 25, 25, 250 milion. No niestety, no nie tutaj, nie tym razem, ale może tu w tym polu mniejszym coś się znajdzie. Mamy 25, 50, 10 tysięcy, 250, 10 tysięcy i 250. No, czyli pustaczek. Pustaczek. <laughs> Ale to nic. Frajda z drapania oczywiście zawsze jest. Trochę tutaj wyczyścimy. Ok, to mamy trafioną. Musimy chyba tego grzybka tutaj, ten kubeczek mój piękny posunąć kawałek. No bo wchodzi teraz większy kaliber. Słuchajcie, ja nie będę teraz tych dni dzień po dniu szukał, bo to jest... <laughs> Aż się od tego w głowie kręci, także lecę po kolei tutaj od 23, 12, 21, żeby to aż tak długo nie trwało. Także lecimy, mamy 10 koron, 50, 10 i 50 tysięcy. I głowa Mikołaja. Także jeszcze Wam pokażę tylko, jak tu wyglądają wygrane. Tak to wygląda. No i możemy szukać tutaj albo symbole pod tymi warstwami ściernymi, albo kwoty. Kwota musi paść razy 3, czyli 3 razy 50 daje nam 50. Także wszystko wiecie. Lecimy. 200 koron, 50 tysięcy, głowa Mikołaja, 200 koron i 10.
Ok, pole trzecie. 100 tysięcy, 30, 500 i 30 i bombeczka. I bombeczka. Dobra, lecimy z piąteczką. 5 grudzień, który był już dawno, dawno temu. Tysiączek, tysiączek, stuwa i dyszka i dzwonek. Kolejne pole ścierne, kolejny dzień, kolejne okienko. Mamy głowę Mikołaja kolejną, 30 tysiąc, 100 tysięcy i 1000. 100 tysięcy, 10 tysięcy, 100 tysięcy, reniferek i 10 tysięcy po raz drugi. Ajajaj, jak to ładnie to wyglądało, ale no niestety tutaj nic nie ma. I idziemy niżej. Mamy 5 tysięcy, 5 tysięcy po raz drugi. Dzwonek 10, 10. No niestety, to okienko też puste. Nie daje nam premii. 50 tysięcy, 200, głowa Mikołaja, 200 i 50 tysięcy. 11 dzień, 50 koron, 5 tysięcy, taka laseczka cukrowa, 200 i 5 tysięcy. No dobra, lecimy dalej. Mamy tutaj tak, 200, 200, 500 i 50 tysięcy. Tu mamy stówkę, 20 koron, dzwoneczek, stówkę i 20 koron po raz drugi. Nic razy 3. No ale szukamy, szukamy dalej. Mamy tysiączka, tysiaczka, Mikołaj, dyszka i 10 tysięcy. Okej, o, 1 grudzień, sprawdźmy. 50 tysięcy, stuwa, głowa Mikołaja, 50 tysięcy i stuwa. 13 grudzień, 10 tysięcy, 5 tysięcy, Mikołaj, 5 i 10, kurka wodna, czemu razy 2, nie razy 3? Ach, niech to, niech to, muszę trochę kamerę posunąć, uwaga, whip, ok. Dziewiąteczka, 5500 koron, dzwonek, 5200. Mamy jeszcze 9 ostatnich okienek. 10 tysięcy, 1000, płatek śniegu się pojawił pierwszy. I stuwa, i stuwa. No niestety. 200 koron, 10 tysięcy Mikołaj, 20 i 10 tysięcy. No te głowy Mikołaja, no, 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 może. 200 koron, dzwonek 100 tysięcy, 200 i 100 tysięcy po raz drugi. Dobra, lecimy dalej. Szósty.
Grudzień mamy 6, no 6 grudzień mamy 100 tysięcy, 5 tysięcy, Mikołaj 5 tysięcy i 100 tysięcy. 18 grudzień 500, 50, Mikołaj 500 i 200. 4 grudzień stuwa, Mikołaj 100 tysięcy, stuwa i 100 tysięcy. No dobra. 15 grudzień 5 tysięcy, 50, bombeczka 50 i 5 tysięcy, czyli wszystko razy 2 oczywiście. 8 grudzień 100 tysięcy, 100 tysięcy, dzwonek 1200. I uwaga, uwaga, ostatni grudzień. Znaczy nie, to jest 20 grudzień, ale ostatnie okienko. O to miałem właśnie na myśli. Także lecimy. 500, 500, renifer. Dawać mi 500! Nie, nie ma tutaj nic, pusto. Słuchajcie, przeliczymy jeszcze głowę Mikołaja, bo jest ich dość dużo. Musimy ich mieć 12 sztuk. Potem prezenty, ale nie było ani sztuki, gwiazdki też nie było, było kilka bombek, ale na pewno nie 9. Reniferów chyba było tylko 3. Laski cukrowe chyba jedna, choinki w ogóle nie było, płatek śniegu chyba też tylko jeden. No dobra, sprawdźmy tę głowę Mikołaja. Znając życie będzie oczywiście ich 11. No ale zobaczmy. Posuniemy troszkę do tyłu kamerę i liczymy. No dobra, uwaga, uwaga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, nie, <laughs> dlaczego? Tylko jeden, przeliczę jeszcze raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No nie, ale słuchajcie, jak gdybym tak zamienił tego renifera tutaj, coś pokombinował, powycinał, powklejał. Nie, no to się nie uda. <laughs> No niestety, te świąteczne zdrapki w tym roku, no szału nie ma, szału nie ma. Ale mam na pocieszenie chociaż tą dyszkę, malutką dyszkę. Mam nadzieję, że wymienię ją w kolekturze i pomnożę na coś większego. Ale summa summarum, frajda była mega. Z drapania dzisiaj pochwalę się jeszcze raz tym kubeczkiem. Piękniutki. No i tam jest jeszcze ta moja zawieszka. O, tutaj. Tada! Z grzybkami. No cudo, cudo, naprawdę to jest cudo. Dobra, słuchajcie, ja wam dzisiaj już dziękuję. No i czekam na wasze komentarze oczywiście i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, pa, hej!